Hoglate twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Pillars of Eternity. Dzisiejszym planem będzie dla nas między innymi udanie się do wioski Jeleni Bród oraz pójście do gmachu odkrywców, ponieważ tutaj, jak się dowiedziałem, Frygga nie wiedziała, gdzie szukać miejsca ze swojej wizji, lecz może to wiedzieć ktoś z gmachu odkrywców. Chociaż mamy mapę wskazującą miejsce o nazwie Palące Wodospady, więc to możliwe być tam. Tylko pytanie, gdzie to jest. Eee... W ogóle widzieliśmy takie miejsce gdzieś? Chyba nie. A nie, tu są palące wodospady, czyli tu mamy iść, jeżeli chodzi o tą misję. To możliwe, że pójdziemy jednak do... A ja znowu wsadem próbuję. Eee, dobra, dobra. Lady Webb, bo tu ciebie się idzie tutaj. Prawda? Eee, z tabikiem ładnie. O, dziękuję. Mam nadzieję, że coś nam z tego wyjdzie, bo... Przyznam się, chcę ruszyć coraz bardziej do przodu, bo ostatnio to cały czas się kręciliśmy tak naprawdę w kółko i od, nie może z dwudziestu odcinków w ogóle jesteśmy w tej Zatoce Buntu i nic się tu nie zmienia. Znaczy, nic nie zmienia. Praktycznie zrobiliśmy całą Zatokę Buntu. <clears throat> Przepraszam, a przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, co będą to jeszcze miało zostać. Coś tam jeszcze z Lady Webb możemy pogadać, ale no... Żeby pogadać z Lady Webb, zakładam, trzeba pójść do wioski Jeleni Bród, więc... Chcąc nie chcąc. Jaskinia Fryg dla Frygi też by była dobra w sumie do zrobienia. Dlatego najpierw pójdę tam, a później do wioski Jeleni Bród, bo wioska Jeleni Bród to jest zadanie główne. A my nie chcemy teraz robić głównego, my chcemy poboczne, bo ja lubię mieć expa i lubię robić poboczniaki. Bo zakładam, że jakbyśmy tak naprawdę robili cały czas tylko i wyłącznie questy główne i szparli tak do przodu, mogłoby się jakimś cudem okazać, że yy, grę skończylibyśmy zaledwie... Proszę do mnie nie... Ja pier... Odkładam na chwilę telefon z pizdu. No, telefon. Palące wodospady, potwierdź. Jeszcze dalej go kurde odsadzę. Jak coś Uzi po prostu do mnie dzwoni. Ja nie mam czasu, ja nagrywam. Dodatkowe grymoire można znaleźć pośród przedmiotów podręcznych maga. Eee... Zmiana grymuaru podczas walki. A to nie wiedziałem, że tak można. A, rzecz podręczne trzeba. Dobra. To zapamiętam. Może się wcześniej, później uda. A bo to miejsce tutaj, które my chcemy... Czemu ja mam cały czas... Ja tu miałem cały czas ten, miecza.
Nie wiem, o co chodzi. Boże, kobieto, przestań do mnie dzwonić. Nie mogę teraz. Nie domyślasz się, jak nie mogę odebrać. My tu byliśmy kiedy? I my tu prawie... My tu wtedy prawie umarli. Nie, nie umarli prawie, ale było blisko, bo walczyliśmy tutaj z drakami. No, rozwalmy tych najwyższych kapłanów najpierw, bo oni będą ich healować, jak zakładam. No, kurde. Dobra. To jeszcze mi tu lezie? Wszystko. Nie zrozpaczona, tylko tutaj. Co to jest? Opal. Okej. Możemy sobie wziąć opal. Wiem, że my tu wcześniej więcej zwiedziliśmy. A... O właśnie, tu są draki. O tym wcześniej mówiłem. Eee, stój. Alot. Mniejsze podciski, minolety. No i teraz znowu ją naprawię. Wszyscy naparzają draka. Fajnie, że ci w ogóle co biją z bliska, znaczy wiecie, z, w zwarciu, nawalają smoka, który jest właśnie tak wysoko. I to wszystko dla szponu. Nie no, bardzo się opłacało, prawie wcale. Perłowe urwisko, tam, to jest pewnie to miejsce, do którego mamy iść z Sagani. Młody... O, Jezusie, z rewolwerem. Dobra, jeden drak już nie żyje. Pelagia, pomóż nam zabić tego zwykłego draka. Ehm, wstać. Ty, mój drogi. A użyj druzgocącego ciosu na tym już na razie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. E, Pelagia, moja droga. A, z tobą mogę pogadać? Nie, nie mogę. Z każdym mogę. Okej. Okay. Przepraszam, nie było tematu. E, Pelagia. Pewne poświęcenie. O, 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 o. To, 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 to poproszę. A, nie można na siebie nie możesz. Dobra, to rzuć na mnie. No i teraz wszyscy na zwykłego draka. Tego małego. Aha. Wszystko pozdychało. Uuu. Nie, matka ma awans. To mi się podoba, co to jest. Pierwotny ogień. Może być.
A jak taki łomot teraz dostajemy. O, coś tutaj jest jeszcze. Dół? Nie, już nie jest dół. Ale to już wiemy, że trzeba, jak będziemy chcieli e, wziąć sobie Sagani i zrobić jej misję, to trzeba się przejść tam, tylko trzeba zmienić postać. Ja nie wiem kogo. A tu są w ogóle bliźniacze wiązy. My chyba tutaj gdzieś mieliśmy iść. Palący wodospad. Dobra, tu, czyli tutaj nie ma nowego miejsca do przejścia. No to co, skoro tak, to w Dżauskinie.
You must gather your party before venturing forth.
Chociaż bardzo się tego boję. Czemu niezłomny z Pelagią sobie stanęli? No, ruszyli dupy. A ja nie rozdałem e, tego poziomu. Okej. Ej, chwila, chwila, moment, chwila, chwila. Jak to było? Zauripy są blisko smoków. Tu mamy draki. Prawdziwa świątynia Magrany, ten smród siarki. Można po nim poznać, że jest, że jest podniecona. I spalona dama. Tu jeszcze tyle złota. Tu będzie smok. Zaur... Ile zauripów? Chyba ich pochromoliło wszystkich. Tu jest tyle przeciwników, że masakra. Jak my się z tym obrobimy? Teraz czempiona bić. No i po nim kapłana. No i wszystko zabite. A nie, jest jeszcze zabijaka. No już nie ma. Jeny. Uff. Mówię, ja się boję tutaj ze względu na tego, na to, że tu na pewno będzie smok. A na smokach trzeba będzie bardzo uważać. Tego jestem pewien. E, wiedza, przetrwanie. Wiedzę i pójdę. Moce. Detonacja. Pożycz... Pożyczony instynkt. Przemienia intelekt i percepcję w energię, obniżając je, te cechy i zwiększając obronę i celność enigmatyka. Średnio. Wszyscy wrogowie na obszarze działania odczuwają nieodparte pragnienie podporządkowania się enigmatykowi. Cel zostaje zdominowany i pozostaje zauroczeni. Uuu. Detonacja. Rozdziela duszę celu, powodując obrażenia bazowe. Przeciwnicy o niskiej wytrzymałości wybuchają, zostając obrażenia mierzone wszystkim zasięgu. Brzmi spoko. Umysł enigmatyka i sprzymierzeńca nawiązują połączenie, dzięki któremu dzielą się wiedzą o przeciwniku. Enigmatyk otrzymuje premię do ataku przeciwko celowi sprzymierzeńca. Okej.
Dzika pijawka jeszcze, do umysłu celu. Obniżając wartość yy... średnio. Dobra, bierzemy detonację i do, tą z dominacją. Bierzemy to wszystko. Oj, oj, oj. Nie, tu na bank na końcu będzie smok. Ja już się nawet nie łudzę. Jezus, jakie to... Jakie to jest wielkie. No, możliwe, że smok tu będzie. Ja, czy tu są... A nie, myślałem, że to zaznaczone za Uripa, a tu tylko jest zaznaczona zguba ognia. Wszyscy w czempiona. Z drugiego czempiona. Kapłana. I teraz zgubę. Zabijanie zgub się źle kończy zazwyczaj, bo one właśnie podpalają i wybuchają. No ale cóż. Jak oni Alota, który tutaj stoi, dorwali? Ja się pytam, jak to było możliwe? Perydot. Heliotrop. Pierwotny ogień razy trzy i razy jeden, czyli w sumie razy cztery. O, coś jeszcze tu jest. Velun. A, a klejnot, dobra. Bo to mi tarczę przypomina, dlatego się zastanawiałem. Ja nie chcę walczyć ze smokiem. Ja bardzo nie chcę walczyć ze smokiem. Wchodzimy na arenę, gdzie będzie smok. Tak. Weszliśmy na arenę, gdzie jest smok. Kyle milczący. Drak patrzy na ciebie, przechylając swą ogromną głowę. Wysyła strumień słów wprost do twojego umysłu. Świecąca, płonąca iskra. Ty, Orlanin. Chcesz zabrać moją iskrę, tak? Co za iskra? Eee, Drak owija się wokół czegoś, jak próbując, jakby próbując to osłonić. Iskra jest węgielkiem, ciepłym, świecącym, pięknym. Odwraca głowę, kierując ku tobie jedną pioną źrenicę. Któregoś dnia ja będę płonąć. Jaskrawo i strasznie, jak moja iskra. Walczmy. Nie! Drak ryczy. Przyszedłeś ukraść ją moim zimny, swoimi zimnymi, brudnymi łapami. Obronię ją! I to jest Kain milczący, czy to nie jest teoretycznie smok? Ale można to traktować jak smoka. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Dobra, zacznijmy od tego, że ty... Już się nie pierdzielimy. Wstrząsające pociski. Na młodego draka spróbuj.
E, dobra. Tu serio trzeba się już zastanawiać nad tym, co robić, bo widać, że niezłomny już praktycznie nie żyje. Jeszcze raz wstrząsając pociski i nie, ten koleś umrze. Lagia, ty bij tego, ja e, użyję... Nie, nie warto już używać tego. Po prostu zwykły atak. Na tego. Niezłomny, ty się musisz leczyć zdecydowanie. A... Zakaz, święty blask, to nic nam nie da. Mniejsza płom... Mniejszy płomień lata. E, nie, na pewno nie. Użyj na siebie. Duże przywrócenie. Możesz na całą trójkę od razu. Nie widzę w tym żadnego problemu. Kurde, czemu ten drak jeszcze żyje? Dobra. To użyj pomniejszych pocisków teraz. Powinno starczyć. Ty, przecież on powinien już dawno nie żyć. Weź się za, do roboty, stary. Hmm. W ten sposób. Czemu ten drak jeszcze żyje? Dobra, bijcie go. Wszyscy bić draka. Teraz wszyscy bić czempiona. Wszyscy bić najwyższego kapłana. I wszyscy Kyla Milczącego. Oj, Jesus. To jest dopiero przeżycie ciężkie. Dobra, e, niezłomny. Ogromne przywrócenie tutaj na wszystkich wokół. Ty w tym czasie użyj... Co to jest? Rykoszet niolety. Kula ognia na pewno nie. To? Dobra. Nieważne. Smok umrzył. Płonący kamień. Ze środka tego kamienia promieniuje jasne, pomarańczowe światło. Wydaje intensywne ciepło, które jednak nie parzy dłoni. Na ziemi, w miejscu, wokół którego zwinięty był smok, znajdujesz kamień lśniący jaskrawo pomarańczowym blaskiem. Jednakże, kiedy go podnosisz, zauważasz, że jest zimny. Niezłomny spostrzega znalezisko i oczy niemal wychodzą mu z orbit. Patrzy spod łba, wydymając usta, jakby poczuł smak trucizny, po czym spływa na kamienne podłoże. Okrutna drwina dziwki. Wredna sucza, suka zawsze wie, jak można mi dopiec. <clears throat> Co takiego? Ten, ten kamień, który podniosłeś, to fragment boskiego młota. Bomby, która zniszczyła Eotasa. Opowiedz mi o boskim młocie. Zapytaj mnie na szlaku, widzący. Nie mam ochoty teraz gadać. Gorzkie perfumy tej dziwki nadal mnie otumaniają. Masz wrażenie rozzłoszczonego. Niezłomny po raz pierwszy wydaje się zdawać sobie sprawę ze swojego zachowania. Łagodnieje równie szybko, jak się uniósł, więc zastanawiasz się, czy rzeczywiście był rozzłoszczony. Hmm.
Nie, to nie złość. Po prostu wygląda na to, że padłem ofiarą boskiego psikusa. Niech pozostanie on między mną a nią. Widzący, gdyż tylko je, ja jestem w stanie go pojąć. Co on tutaj robi? Zastanawiające. Wybuch bomby był potężny, a nie posłałaby odłamków aż tak daleko od cytadeli. Drak musiał przynieść go tutaj z daleka. A może Magrana zrobiła to osobiście? Jest coś warty? Ha, zapytaj Eotasa. Ale jeśli chodzi ci o pieniądze, może kiedyś był coś wart. Ale wkrótce rynek zalały odłamki boskiego młota, w większości podróbki z drobnymi zaklęciami, stworzone przez oszustów parających się magią. Nigdy nie było wiarygodnej metody na ocenę autentyczności odłamków, w tym dokon- więc dokonywali jej głównie widzący. Sami w sobie przecież niewiarygodni. W związku z tym ceny odłamków gwałtownie poszły w dół. Zapytaj dowolnego kupca, czy jest zainteresowany, a będzie próbował sprzedać ci swoje odłamki. Zanieśmy go do Frygi. Kątem oka zauważasz, jak niezłomny ponownie patrzy na ciebie spod łba, ale nic nie mówi. Okej, niech będzie. Kolejne dwa levele były, czy mi się wydaje? Tak, dla mnie, dla niezłomnego. Co ci, stary, mogę dać? E, wiedzy już nie możesz mieć wyżej. A, nie możesz, bo... Tak. Dajmy ci w przetrwanie. Dwa punkty ci zostaną. Mistrzostwo w zaklęciach. Okej. Okay. Eee... Czyli to pewnie daje troszeczkę więcej ten, leczenia, chętnie. Nowy zestaw. A nie, po prostu to, że zaklęcie wzmocnione. Nieważne. Jeszcze dla mnie. Co ja mogę sobie wrzucić? Przydałby mi się jakiś nowy skill, z którego i tak nie będę korzystać, ale by się przydał. Dam sobie jeden, ten jeden w przetrwanie, niech będzie. Oślepiający cios. Eee, nie mam, rozumiem, nic pasywnego pewnie. O, jest. Kiedy łucznik jest współodpowiedzialny za oflankowanie wrogów, dodatkowo jest pod wpływem rozkojarzenia. Okej. Ja jednak lubię pasywki tutaj, bądźmy szczerzy. Zdolności pasywne mogą być przydatne. O, jeszcze bym coś pominął. Co to? Płaszcz umierającego dzika. Mmm, yummy. No, wyjdźmy z tego i chodźmy szybciej. Wynośmy się stąd, póki możemy.
You must gather your party before venturing forth.
I lecimy do... Do, do, do... Gdzie była? W Pałacu Duke'a, czyli Paprotny Brzeg. Nie, nie Paprotny Brzeg. Paprotny Brzeg? Jak się nazywało to, co było na środku? Paprotny Brzeg był z y, osmoloną beczułką. Dar Ondry to jest to z burdelem. Miedziane aleje mają tą karczmę i tą gmach tajemnic objawionych. Zarzewie. Tak, Zarzewie. Chodźmy. Oddamy jej tego questa. I dzisiaj pewnie znowu nie pójdziemy do Jeleniego Brodu, ale no, co, jesteśmy do przodu, tak? Coś już wiemy więcej. Niezłomny też nam coś wyjawił, chociaż niewiele, bądźmy szczerzy. Mógłby nam więcej powiedzieć. A nie, musimy więcej wędrować, to wtedy się lepiej poznamy i wtedy będę mógł ci opowiedzieć. Teraz mi kuźwa mów ćwoku jeden. Nie mam czasu na twoje gierki. Nie powolny, tylko szybki. Tu jest pałac Duke'a, tu jest pałac Duke'a. Dzień dobry, puk puk. Cukierek albo psikutas. Niczym w Costume Questie, którego ostatnio nie było. Ale byłem zajęty, bardzo zajęty. <laughs> Serio. Dlatego też we wtorek były tylko orki, bo je miałem nagrane, a nie miałem jak nagrywać wcześniej. Dopiero teraz, jest już wieczór, jest godzina pół do dziewiątej, a ja siedzę i nagrywam Pillarsy. A jeszcze muszę nagrać The Witness. Fryga! To już frytka! Chodź. <clears throat> Ha, niech płomień cię prowadzi, przynosi ukojenie. Czy nadal masz wizję wodospadów? Jej głos jest niski i cichy. Tak. I jaskini. I czegoś wewnątrz. Płomienia wiary strzeżonego przez wielkie niebezpieczeństwo. Chciałbym móc się tam udać osobiście. Spogląda z wyrazem poczucia winy na posąg. Dalej, w momencie, kiedy ja już to wszystko wziąłem? Pokaż płonący kamień. Udałem się w podróż do palących wodospadów. Oto co tam znalazłem. Bierze kamień w dłoni i wydaje stłumiony okrzyk. Na płomień! Wiesz, co to jest? To część bomby zwanej boskim młotem. Tak, obraca go w dłoniach. Broń, która, którą pomogła stworzyć sama Magrana, aby pokonać Waidwena podczas wojny świętego. Obraca kamień w dłoniach, wpatrując się w jego jasną poświatę. To dziwne uczucie wiedzieć go z bliska. Wcześniej to były tylko opowieści, nie wydawały się prawdziwe. Jednakże jej usta wykrzywiają się w grymasie, a pomarańczowe światło rzeźbi głębokie cienie na jej twarzy. Więc dlaczego nie czuję się inaczej? Jaki z tego pożytek?
Eee, o... Magrana jest boginią prób, a jednak wysłałeś mnie, abym poszedł drogą wizji, którą zesłała tobie. Dowiodłaś, że brak ci wiary. Jej twarz przybiera wyraz cierpienia. Czy to była próba, czy raczej dowód na to, co Magrana wiedziała od dawna? Chowa kamień w dłoniach. Zdaje się, że to podejrzewałam, ale liczyłam na inną odpowiedź. Każdego czeka próba. Nie da się jej uniknąć. Unikanie jej oznacza porażkę. Jej słabość jest tak jasna jak blask reliktu. Może nosić szaty Magrany, ale nigdy nie była jej wyznawczynią. Jest zagubiona w ciemności. Nie zapominaj, jak to wygląda. A... Patrzę smutno na posąg w pustych dłoniach. To prawdziwe brzemię, brzemię wiary. Nie wyzwania stawione przez boginię, lecz jej nieobecność, jej milczenie. Lub odpowiedzi, które demaskują, jak płytkie są twoje własne przekonania. Składa dłonie przed, to, przed sobą. Wyznaczenie odpowiedniego następcy zajmie kilka tygodni. W międzyczasie postaram się służyć wiernym najlepiej jak potrafię. Umiarkowany spadek reputacji. Poczekaj tu. Znika i po chwili wraca, niosąc coś w rękach. Nie jestem już godna, aby tym władać, lecz może, to jest, lecz może przyda się tobie. Poza tym jestem ci winna podziękowania za twoją służbę. Danke schön, nara. Któraś mi dała? Bez przebaczenia. Czym jest to bez przebaczenia? Eee... Nie, rodzaj przedmiotu może. Krucze skrzydło. Bez przebaczenia. To jest kiścień, serio? Ej, trochę słabo. Czytajmy grę. Zastanawiam się, co... Czy mogę coś zrobić, żeby był wzrost reputacji, a nie spadek? Może nie powiem, moja odpowiedź najbardziej mi pasuje do tego, co o niej sądzę. Laska, to była twoja próba, którą została ci sama bogini, a ty uważasz, że przez ciebie spada mi reputacja, bo ty byłaś niegodna. Ludzie są głupi. Wiem to. Ale czasem ludzka głupota mnie przerasta. Co teraz zrobimy? Trzeba wybrać inną odpowiedź, taką, która da mi wzrost reputacji, pomimo tego, że to, co wybrałem, było najbardziej oczywiste i najodpowiedniejsze. Tak, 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 wiem, dalej masz wizję. To część bomby Wielkiego Młota.
Magrana powierzyła boski błąd swoim wyznawcom. Być może ufa, że teraz położą kres dziedzictwu. Przemiana poprzez próbę. Obraca kamień w dłoniach. To nie jest prosta odpowiedź. A nie spodziewam się niczego innego po mojej bogini. Ta kobieta nie została poddana próbie. Gdybyśmy byli sami, wolałby prawdziwą transform... wolałbym prawdziwą transformację. W uniesionej dłoni posągu, na którą patrzy, bucha płomień. Jedną z wielu rzeczy, które zawsze uwielbiałem w Magranie, jest jej związek z ogniem. To, jak wzrasta i rozprzestrzenia się. Czujesz, jak ciepło ognia rozchodzi się po pomieszczeniu. Dałeś mi to, czego potrzebowałam. Dopilnuję, aby mieszkańcy Zatoki Buntu otrzymali potrzebne im wsparcie. Dziękuję. Bardzo duży wzrost reputacji. Teraz pozwól, że ja dam ci coś, co, czego możesz potrzebować. Znika po chwili, by po chwili wrócić, niosąc coś w rękach. Broń godna samej bogini. Proszę, przyjmij to jako podziękowanie za swoją służbę Magranie. I mnie. Jeśli jesteśmy w ten sposób coś nowe, coś innego, czy tą samą broń? Tą samą. Że tutaj, ale przynajmniej coś wiemy więcej. To będzie nam na później, żeby móc sobie zrobić te. Edzio i Pelagia mają level i przy okazji coś się działo w tej warowni. Na pewno jej nie zwolnię. E, pójdzie tam Hiravias. Musi on wbijać levele, kiedy nas nie ma. W końcu nim chcę później całkowicie chodzić. Ja nie wiem, kogo wymienić. Chyba zrozpaczoną. Coś jeszcze, coś jeszcze mieliśmy? A, rozdać levele. Edzio, powiedz mi, co tobie mogę dać? Atletyka, to na razie ci zostawię wszystko co, tak jak jest. Uuu, energiczny obrońca, czy obrona. Wszystkie obrony plus dwadzieścia, zdolność podtrzymywana. Nie. Się ze swoją stroną, metodyczny atak, zdolność podtrzymywana. Pasywna, o. Zamienia dwadzieścia procent wyprowadzonych przez wrogów krytyków na trafienia zamienia dziesięć procent trafień na draśnięcie napastnika. Uuu. A tu powalenie przez pięć sekund. Tak, ataki przy odstąpieniu od walki mają zwiększoną celność? E, nie. To obronę krytyczną. <clears throat> Przyda się. Plus dodatkowo Pelagia. Pokaż mi, Pelagia, co ty możesz. Atletyka dziesięć masz. Ja ci poszedł w przetrwanie i w... Nie, wiedzę nie. Po prostu w przetrwanie, na razie. Jak ona fajna tu wygl- fajnie to wygląda z tymi piórami. Tu mamy Egida lojalności.
Eee, Okej. Naglące wezwanie. Ożywcze wezwanie. Mm. O, to wezmę. Jak ktoś mi się położy, będzie mogła go podnieść na chwilę. Po czym i tak on padnie, ale przez chwilę będzie mógł jeszcze walczyć. To się przyda na przykład na Edziu. Jeżeli by nam padł. No dobra. W takim razie w tym odcinku to już będzie na tyle i tak troszeczkę mi się przedłużył. W następnym odcinku skoczymy do wioski Jeleni Bród i zobaczymy co dalej. Może będzie coś ciekawego, może nie. Zobaczy się. Aż nie, to quest główny to raczej będzie dosyć intrygujący. Może, nie, na pewno coś z ołowianym kluczem, o czym doniesiemy Lady Webb. Tyle wiem. Tak więc cóż, niech moc widzącego zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.